Witam Państwa w czwartek, siedemnastego marca. Karolina Czereda, zapraszam na wiadomości regionalne. Dziś w wiadomościach konsultacje w sprawie modernizacji parku. Kierowco, strzeż się. Żarski Jarmark Wielkanocny, nowa pracownia multimedialna i wielkie święto tańca w Żarach. Sadzawka, ławka, a może plac zabaw. Mieszkańcy, którzy marzą, by park przy Czerwonego Krzyża w Żarach tętnił życiem i był wizytówką osiedla muzyków, mogą swoje pomysły składać w Urzędzie Miasta. osiemdziesiąt tysięcy złotych. Tyle miasto przeznaczyło w tym roku na projekt modernizacji parku przy ulicy Czerwonego Krzyża w Żarach. Masz wizję, jak ten teren powinien zostać zagospodarowany? Weź udział w konsultacjach społecznych.
Obecnie kończymy konsultacje z dziećmi, ich rodzicami w placówkach, które są w otoczeniu parku i dziś chciałabym zaprosić serdecznie wszystkich mieszkańców, którzy mieszkają na osiedlu Muzyków i niekoniecznie mieszkańców naszego miasta, aby pofatygowali się i aby składali różne propozycje i uwagi co do tego, co chcieliby i pragnęliby, aby w tym parku przy ulicy Czerwonego Krzyża czy też Paderewskiego po prostu w przyszłości się pojawiło.
Mieszkańcy osiedla Muzyków będą mogli zawalczyć o zmiany w parku w ramach budżetu obywatelskiego. Głosy mieszkańców zbierać będą radni.
W ramach Funduszu Obywatelskiego chcemy, żeby ten projekt został zrealizowany, dlatego już tak mniej więcej koło jesieni, w okolicach miesiąca września będziemy jako radni do swoich wyborców przychodzić i prosić o podpisy, bo im więcej zbierzemy podpisów, tym jest większa szansa, że ten modernizacja, ta modernizacja tego parku będzie w ramach tego funduszu wykonana.
Czego mieszkańcom w parku brakuje najbardziej? Jakich zmian oczekują?
Mi się wydaje ławeczek więcej, jakiś plac zabaw dla dzieci, żeby był. Po prostu, żeby można było odpocząć.
Park duży, a niezagospodarowany. Ławki, żeby były. No, i dla dzieci, żeby to było. To jest takie rekreacyjne. No. Bo tu nie ma, to jest tam troszkę tam tego, koło tego, koło Biedronki. A tutaj za mało, bo tu duże osiedle jest przecież.
Ale za mało.
Tutaj. I takie i dla młodzieży, takie i dla dzieci małych, żeby było tak, żeby pomieścić by się pomieścili, bo teren duży.
No kiedyś był fajnym parkiem, bo było to oczko rybne, tu dużo dzieci przychodziło. No teraz też latem, no ławki są, ludzie tu dużo spędzają czasu. No fajnie, Orlik jest piękny, młodzież ma gdzie spędzać czas, mówię, tylko że Żeby zadbać tylko trochę, żeby to jakoś lepiej wyglądało, nie?
Aniu, a co ty chciałabyś, żeby w parku było?
Żeby był plac zabaw i żeby było więcej ławek.
Swoje uwagi i propozycje mieszkańcy przesyłać mogą na adres zielone żary małpa u m kropka żary kropka p l lub kontaktując się z Wydziałem Infrastruktury Technicznej i Ochrony Środowiska pod numerem telefonu sześćdziesiąt osiem czterysta siedemdziesiąt osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt sześć. Konsultacje potrwają do piętnastego kwietnia. Dziś w Żarach policja przeprowadziła akcję Pasy. Kontrole prowadzone są w wielu miejscach i potrwają do nocy. Od jutra kolejne kontrole.
Policja kontrolowała dziś kierowców w Żarach. Tym razem funkcjonariusze sprawdzali, czy zapinamy pasy bezpieczeństwa. Kontrolowano nie tylko kierowców, ale i pasażerów. Za niezapięcie pasów grozi nam mandat w wysokości stu złotych i dodatkowo dwa punkty karne. Gdy o pasach zapomni pasażer, kara go nie ominie, ale kierowca też za niego zapłaci. Wsiadasz za kółko, miej się na baczności. W najbliższych dniach policjanci sprawdzać będą trzeźwość.
Koncerty, występy, mega jajecznica i atrakcje dla dzieci. Jutro w Żarach rozpocznie się jarmark wielkanocny, który potrwa do niedzieli. Stoiska pełne świątecznych smakołyków, ozdób wielkanocnych i nie tylko. Już jutro rusza Żarski Jarmark Wielkanocny.
Przygotowaliśmy dosyć dużo atrakcji. Już dzisiaj widać wzmożony ruch na rynku. Jutro o dwunastej zapraszamy na uroczyste otwarcie. Będzie prezentacja też nowej naszej żarskiej sceny, iluminacje i oczywiście naprawdę dużo straganów handlowych, myślę, że z ciekawą ofertą.
W sobotę w samo południe mieszkańcy Żar będą mogli spróbować mega jajecznicy z tysiąca jaj.
Od dwunastej do godziny piętnastej będzie można tutaj spożyć naszą jajecznicę, którą będą przygotowali, przygotowywali uczniowie zespołu szkół ogólnokształcących i technicznych. Oczywiście występy różnego rodzaju zespołów. Będzie również otwarty nasz salon wystaw artystycznych i dzieci mogą wykonać różnego rodzaju ozdoby wielkanocne. Także planujemy również wycieczki po murach obronnych z szukaniem jajek dla dzieci ze szkół podstawowych i przedszkoli.
Jutro jarmark wielkanocny rusza. Czy pani się na niego wybiera?
No, zawsze się wybieram, jak jest.
Podoba się pani taka zabawa, taka impreza?
Podoba mi się. Fajnie jest. Można sobie wybrać różne rzeczy na święta.
Oby więcej takich rzeczy w Żarach?
No, dobrze by było. Przyjemności nigdy nie za mało.
Na rynku nie zabraknie również dmuchańców dla dzieci.
Wiele atrakcji. Serdecznie zapraszam mieszkańców Żaru.
Otwarcie jarmarku jutro o godzinie dwunastej. Potrwa do niedzieli.
Żarski Dom Kultury otrzymał piętnaście tysięcy złotych z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego na sprzęt multimedialny. Skorzysta na tym filia Żarskiego Domu Kultury w Kunicach.
Znaleźliśmy się wśród kilkudziesięciu podmiotów, które otrzymały dofinansowanie z ministerstwa. I będziemy realizowali pracownię, taką e-pracownię multimedialną filii Kunice. Zresztą ten projekt powstawał tu w Domu Kultury w ostatnich miesiącach. Myślimy o cały czas o uatrakcyjnieniu oferty filii Kunice. Ta pracownia będzie, przewidziany mamy na to program, program skierowany nie tylko do dzieci, młodzieży, ale też i do dorosłych.
Strefa e-kultury z pracownią multimedialną powstanie na parterze. Pojawią się komputery, tablety i ekran multimedialny. Pracownia ruszy jesienią. W filii Kunice wymienione zostaną również fotele w sali widowiskowej.
tysiąc trzysta uczestników, grupy taneczne z Polski i z Niemiec. Już w najbliższą sobotę odbędzie się siódmy polsko-niemiecki festiwal tańca dla dzieci i młodzieży. Organizatorem festiwalu jest Gimnazjum numer trzy w Żarach.
Przyjedzie do nas aż siedemdziesiąt jeden zespołów w stu pre- prezentacjach z całej Polski i z Niemiec. Będzie około trzydziestu, czterdziestu właściwie instruktorów, którzy przygotowywali tę choreografię na sobotni dzień.
Festiwal to spore przedsięwzięcie logistyczne.
Chciałabym w tej chwili, jeżeli można, podziękować wszystkim pracownikom Gimnazjum numer trzy, panu dyrektorowi, który wziął bardzo duży ciężar na zorganizowanie tego festiwalu, jeżeli chodzi o taką techniczną stronę, i moim koleżankom i nauczycielom.
Na imprezie nie może zabraknąć reprezentantów Żar.
Żary będą reprezentował nasze gimnazjum z zespołami Sabat i Sabat Arkana oraz Żarskiego Domu Kultury zespoły Piruet i Piruet jeden. To są byłe iskierki, które teraz już urosły i przechodzą na nazwę Piruet jeden.
Tancerze trenują do ostatniej chwili. No jak nastroje wśród dziewcząt? Stres?
Jest stres, jest duży stres, są poddenerwowane, no próby wychodzą ciężko, dlatego że jeszcze dogrywamy ostatnie szczegóły. Ale muszę powiedzieć, że już jesteśmy po małej przeprawie, byliśmy w Białobrzegach, możemy się pochwalić już pierwszymi miejscami. Sabat zajął dwa pierwsze miejsca, Sabat Arkana trzecie i czwarte. Nasze, nasz Piruet jeden, drugie i trzecie walczyliśmy z Teatrem Tańca z Kielc, z Warszawą. Tylko właściwie oni byli dla nas konkurencją, bo z wszystkich innych zostawiliśmy z tyłu.
Festiwal tańca rozpocznie się w sobotę o godzinie dziesiątej w Gimnazjum numer trzy przy ulicy Okrzei w Żarach.
Wczoraj koszykarze Stelmetu Zielona Góra rozgrywali najważniejszy mecz w historii klubu. Ćwierćfinałowy pojedynek Pucharu Europy z Herbalife Gran Canaria Las Palmas. Mimo tego w Żarach gościliśmy członka sztabu pierwszej drużyny Stelmetu i trenera reprezentacji U dwadzieścia Arkadiusza Miłoszewskiego, który wraz z Uroszem Niciciem poprowadził trening z młodymi koszykarzami Chromika.
Panie trenerze, no wydawałoby się, że kozłowanie to podstawa koszykówki, ale to nie jest takie proste, jak, jak tutaj widzimy.
No bo chłopcy dopiero zaczynają dopiero swoje kariery koszykarskie, ale nie jest to proste, jak mm, pokazuje tutaj nasz gość dzisiejszy, że trzeba dać z siebie bardzo dużo energii, być cały czas skoncentrowanym. I nie jest to wcale takie proste bez przeciwnika, a jak dojdzie, no dlatego są te ćwiczenia wykonywane i to, co on pokazuje po to, żeby później jak dojdzie mocny przeciwnik, sobie radzić z tym kozłowaniem. No ale jak pan zauważył, nie jest to takie proste.
Sztab, część sztabu szkoleniowego w Żarach, a dzisiaj najważniejszy mecz Zastalu Zielona Góra w historii klubu.
E, tak, ale my Żary od Zielonej Góry są niedaleko i za chwilkę po, po tym treningu wsiadamy w auto i jedziemy, bo też chcemy być, no nie wiem, świadkami tej, tego najważniejszego meczu w historii klubu i miejmy nadzieję szczęśliwego dla nas.
Ja chciałbym zapytać o Żary, o ten fenomen Chromika, bo klub, który niedawno powstał, zdobył dwa mistrzostwa Polski, U czternaście, U szesnaście, wszyscy się dziwią w Polsce, w tak małym ośrodku klub bije się na równi z, z drużynami z Wrocławia, z Zielonej Góry, z większych miast. To jest jakiś fenomen.
Oczywiście, że fenomen i dlatego tu też jesteśmy. To zostało zauważone nie tylko może przez Zieloną Górę, ale przez całą Polskę, bo ja nie będąc jeszcze w Zielonej Górze już słyszałem o tym, o tym klubie w Żarach i troszeczkę przyznam się, bo jestem z Warszawy, że Żary mi się kojarzyły z tymi Żorami bardziej z, ze Śląska, ale oczywiście sprawdziłem i jestem pełen podziwu dla trenerów, którzy tu pracują z tą młodzieżą i zdobywają te medale już tak wcześnie. I to na pewno ich i tutaj środowisko żarskie na pewno tak dopinguje do jeszcze cięższej pracy, no bo bez takich małych ośrodków nie ma się co oszukiwać, polska koszykówka nie będzie istniała. Sam pochodzę z takiego małego ośrodka, a grałem i na poziomie reprezentacji seniorów, młodzieżowych i wiem, że młodzież z takich małych ośrodków ma bardzo dużo, dużo więcej energii, że tak powiem, dużo, dużo więcej zapału do pracy i może osiągać większe sukcesy niż młodzież z dużych ośrodków, z dużych miast. I to się chwali, że takie ośrodki jak właśnie Żary są na mapie koszykarskiej już znacząco, znacząco na tej mapie dużo znaczą i, i oby więcej takich ośrodków.
To dopiero początek współpracy Stelmetu z Chromikiem. Już planowane są kolejne akcje. Więcej o wizycie Arkadiusza Miłoszewskiego i Urosza Nicicia w poniedziałkowym magazynie sportowym.
Jutro piątek, osiemnastego marca. Już prawie wiosna. W ogródkach kwitną pierwsze kwiaty, a słońca mamy coraz wyżej. Co dokładnie czeka na nas w pogodzie? Oto szczegóły.
Jutro w Żarach i Szprotawie odnotujemy sześć stopni Celsjusza do siedmiu stopni w Gubinie. Dzień będzie słoneczny i bez opadów. Ciśnienie spadnie do tysiąc dwadzieścia trzy hektopaskali.
W piątek imieniny Cyryla i Edwarda. Solenizantom składamy życzenia. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Kamil Maciążek.
Już za chwilę przegląd prasy, czyli o czym przeczytamy w piątkowym wydaniu Gazety Regionalnej. Następnie w dobrej formie. Dziś o tym, jak wykonać wiosenny makijaż. Będą to porady wizażystki Marty Kaczmarskiej. I na koniec zapraszam na wiadomości ze Szprotawskiego Ratusza. A ja już dziękuję za uwagę. Życzę przyjemnego wieczoru i do zobaczenia.